Siemanko!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w maratonie z ozdób choinkowych.
A.
W dzisiejszym odcinku będzie co? Łańcuch! Gdzie on jest?
Wyjął mi to z ust.
Gdzie to jest?
Dobra, łańcuch. Potrzebujemy...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Yy, tak.
Ten? Dobra. Będziemy robili taki łańcuch elegancki.
Yy, żeby było szybciej, to ja sobie... Potrzebujemy najpierw pasek. Złożyć papier. Taki ze trzy centymetry składamy na pół. Oczywiście to jest dowolne, ile to będzie miało. Znowu uszyję, uszyję, użyję szybkiej metody na pozbycie się nadmiaru papieru.
A ja dopowiem, że w poprzednim odcinku robiliśmy taki oto sopel. Zapraszamy do poprzedniego odcinka.
No i mamy coś takiego, jak widzicie, to ma być złożone.
Taką linijkę.
Tak. I teraz nie marnując czasu nacinamy. Oczywiście też nie do końca, nie musi to być jakieś tam specjalnie, ale im drobniejsze, tym ładniej wygląda.
Im drobniejsze, tym wygląda o tak. <laughs> Tak jak tutaj. Fajne to jest.
I teraz odwracamy i jak już mamy taki grzebień, to nacinamy od drugiej strony po środku, pomiędzy tymi oczywiście.
Kolejne paseczki. Przyspieszamy.
No i teraz najtrudniejszy etap to,
Yy. Otwieranie. Daję z drugiej strony będę.
to rozłożyć to, otworzyć. Aha, to może lepiej nie zginać tak aż za mocno. No, jak już mamy takie rozłożone, to odkładamy na drugą stronę, <laughs> prostujemy. I co nam wychodzi?
Wsadzamy linijkę w środek.
Ale po co?
Aha.
I mamy...
Aha.
Ten się wziął na drugą stronę. Dobrze?
Ty coś, coś nie tak jest.
Nie wiem czemu. No dobra, nie, mniejsza o to.
Tutaj też, tutaj też tak jest.
No i wychodzi nam z jednej kartki papieru około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów.
Ty, a czemu tu jest tak?
No bo tam to było trochę inaczej, drobniejsze.
Ale można sobie dokleić, tak?
Tak, można to ze sobą.
Zobacz. Skleić. Dawaj klej.
No i taki łańcuch. Szkoda czasu.
No nie mogę tego złapać, no.
No. Także subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane. I do
Następnego. Czekaj, jak to, jak to... Złączone! Tada! Dobra, nieważne.